Tutaj droga jest jeszcze nadal jest nieskopana tam.
Witam wszystkich na kolejnym odcinku z gry Urban Move 4.
Znaczy, ale już chyba zrobiona.
Teraz właśnie czekamy na autobus linii 150, który rusza z tamtego przystanku.
Więc ewidentnie coś się dzieje. Co ja wjechałem? Tylko taka droga, no to też za bardzo. Jakby fajnie by było, jakby ta mapka została zagospodarowana.
Tak. Dzisiaj ze mną jest miłośnik Mana.
To mi brakuje.
Oznaczę go, wpadnijcie tam na kanał.
Akurat bardzo szanuję za takie miejsca.
O, jedziemy dzisiaj trzy przegubowcem.
Naprawdę tutaj jest fajnie zrobione.
Dwuprzegubowcem, przepraszam. Jest to autobus, który da się przejechać nawet 120 km na godzinę.
Drzewa są, przynajmniej nie aż tak stronie.
I jedziemy linią 150 na stację kolejową.
Tam pokażę śliczności zajezdni. Myślę, że
My sobie siądziemy na... Ojejuś.
zrobi się,
Siądziemy sobie na przód tutaj i tutaj poopowiadam wam o tym wozie.
jak czy gra jeszcze miała.
Jest to Solaris Urbino 24. Biały. I dzisiaj wraz z Poncy Dog, czyli miłośnikiem Mana, będziemy sobie jechali linią 150 oraz wieloma innymi i zrobimy testy oto tego autobusu, czyli Solarki, jak on sobie radzi w drodze.
Tutaj ja jechałem normalnie. Jechał, zauważył i ja wyjechałem jechał
Napiszcie, czy chcecie więcej odcinków z tej gry oraz czy chcecie więcej gry z naszej wspólnej gry właśnie z miłośnikiem Manej.
Jeszcze byłoby,
Kto nie widział poprzedniego odcinka z Bus Transport, to was serdecznie zapraszam, kleję wam link najprawdopodobniej.
szyny, więc dlatego
To możecie wpadnąć na ten odcinek.
tam powinien być jeszcze taki specjalny znak,
My ją stworzyliśmy razem.
żeby ludzie po prostu widzieli, bo czasami nie każdy zobaczy i na przykład jak pierwszy raz grałem w grę, znaczy jak tam grałem, jak tam jeździłem, w sensie tam chyba grałem gry,
Tak samo wyślę wam link do naszej gry w opisie. Będziecie mogli sobie obczaić. I tak. Ten autobus trzyprzegubowy jest dostępny od Super VIPa.
ale jak jechałem na ten odcinek, to nie wiedziałem, że tam są szyny i też w ogóle nie wiedziałem, że tam są skręciłem,
Tak, Super VIPa. Ja niestety nie mam jeszcze póki co wykupionego tego Super VIPa.
dopiero się skapłem, jak wracałem, więc zbliżamy się teraz do zajezdni.
Delikatnie mi brakuje. Ale to nic. Także jedziemy teraz na stację kolejową linią taką długą. No. Napiszcie też, zostawcie łapkę w górę oraz subskrypcję na kanale.
I według mnie tutaj jest za mocno
I got broads in Atlanta, just to lean the family.
dobre. Znaczy, no mogło być lepsze, ale jest dobre. Ale tutaj na przykład jest takie urządzenie, że nie widać kierunkowskazu, kierunkowskazu wtedy.
Tak, więc jak widzicie, tutaj sobie jedziemy.
Dobra, teraz zbliżamy się na przystanku linii zajezdni
Niestety w tej grze nie jest dostępne kolorowanie autobusów, co jest według mnie takie, no troszeczkę słabo, że nie można kolorować. Ale i tak jestem mega, ale to mega zadowolony, że w tej grze został sprowadzony właśnie taki Solaris, bo myślę, że to jest bardzo fajna dodana rzecz do gry.
Zbliżamy się do zajezdni.
W poprzednim odcinku z Urban Move 4 był wielki wypadek i możliwe, że dzisiaj też się coś wydarzy. To nie wiadomo, bo w tej grze wszystko jest losowe i czasami się zdarzają wypadki.
Możemy sobie zmienić żadną linią. Albo Airways, albo po Taką. I myślę, że ustawimy ten
Choć myślę, że Miłośnik Mana jest tak dobrym kierowcą, że jak zawsze z nim jadę, to z nim zawsze nie ma żadnych wypadków, bo on jest perfekcyjnym kierowcą.
na miejsce parkingowe. Zastanawiam się, czy tu, może nie. Wiem, że jadę jedynie z szparkami, więc zaraz to zrobię.
Autobus ten ma ponad raz, dwa, sześć drzwi, więc jest to potężna liczba.
Myślałem, że tam zaparkuję, a tu się pomyliłem. Tutaj nie wiem, czy nie zmieszczę jedynie.
Tutaj jest nasz słynny przejazd tramwajowy, do którego
No, nie mieszczę się, no trudno już. Najwyżej się nie Zamykamy drzwi, znaczy te światła gasimy.
był odcinek tutaj co się wydarzyło.
No i co, to by było na wszystko tej gry.
Ten odcinek jeszcze nie jest na kanale. Chyba nie jest na kanale, nie wiem.
Zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale. No i się widzimy w kolejnym odcinku. Pa, pa!
Więc subskrybujcie kanał, zostawcie łapkę w górę, żeby was nie ominęło więcej tego odcinków z tej gry.
Witam wszystkich bardzo serdecznie w kolejnym odcinku z gry Minecraft.
Napiszcie też komentarze, propozycje na inne gry w Robloxie. I napiszcie, czy chcielibyście serię z gry The Sims 4, czyli gra o simach i życiu realistycznym.
A dzisiaj przejedziemy się o tym wozem. Tak, live live'u.
Jeśli tak, napiszcie w komentarzu,
Chyba 3 czy 4.
a przypnę wam serduszko.
A dzisiaj sobie zrobimy linię 36 2. Mam nadzieję, że Wam się podoba. Tradycyjnie zostawcie łapkę w górę i subskrypcję na kanale,
I tu jest ostatni przystanek naszej wspaniałej podróży.
bo na tym odcinku bardzo dużo ćwiczenia zrobimy.
Ojeju.
Mam nadzieję, że nie będzie.
Więc myślę, że sobie jeszcze jakąś linię może byśmy pojechali.
No to myślę, że wieczór zajedziemy sobie
Tutaj jest też Solaris Urbino 12.4 Aerob, czyli trasa, gdzie, o właśnie tutaj zaprezentuję, czyli kartonik Solaris Urbino 4.
na żwiry albo na jechali 36.
Ja go tutaj pokażę. O, właśnie tu odjeżdża. I tylko tym autobusem można pojechać jedną linią.
Tutaj może być. Mam nadzieję, że Wam się podoba.
Jest to linia AP1 lotnisko Kopernika ze stacji kolejowej.
Piszcie, jakiej gry mam nagrać w komentarzu. Możliwe, że dzisiaj albo jutro pojawi się
W środku autorzy się bardzo nie postarali.
Bardzo też
Wnętrze jest bardzo brzydkie tutaj zrobione.
mam nadzieję, bo lubię
Autorzy w ogóle, znaczy autor nie myślał nad tym wnętrzem, bo mi się nie podoba, nie wiem jak innym.
do ogrywania, odcinek to nie pomysł.
Za to kolor autobusu jest bardzo ładny.
A w czym ja się też
I tył też jest bardzo ładny.
jeszcze z linii.
No to jedziemy na lotnisko Kopernika.
A nie, to jest zmienić
Na lotnisko Kopernika jechaliśmy linią 540, była to linia najdłuższa, który odcinek na tym kanale też już był z tej gry.
Mamy sobie
Ten autobus też umie osiągać prędkości niesamowite.
czerwono. Jak będziemy na linii, to będę już kierowcą przepisowy. Więc nie mogliśmy razem nagrać tego odcinka.
I myślę, że pojedziemy sobie tą linią AP1, przepraszam.
No to możemy jeszcze 36,
Tak, tramwaj ma tu przejazd, dlatego go przepuszczamy.
to sobie
Myślę, że sobie pojedziemy tą linią AP1 i skończymy odcinek na tym.
Przepraszam, tylko zrobiłem do miniaturki. No i można zawsze się też pokrzyżować.
Napiszcie, czy też chcecie poradniki z jak robimy naszą mapę z Ponce Dog Miłośnik Mana, jak robimy razem mapę, czyli przebieg budowy naszej mapy w Roblox Studio. Jeśli chcecie taki odcinek, napiszcie koniecznie w komentarzu, bo mamy w planach takie odcinki razem. I w ogóle z Miłośnikiem Mana odcinki planujemy robić w duecie.
Zrobiłem to niby takie nijaki, ale jednak da się fajną, ciekawy budujesz trolley, ale to
U niego na kanale najprawdopodobniej się pojawi odcinek ze mną.
auto jest
Jeszcze nie wiemy kiedy, ale się na pewno pojawi.
ja
Więc wpadajcie go, subskrybujcie.
jeśli chcecie więcej, to piszcie też. Propozycje raczej nie będzie więcej. Raczej ja nie muszę zachwalać jakiś tej pomysł tylko tak teraz
A teraz myślę, że też to będzie taka chwila, gdzie możemy sobie poczytać komentarze, które były pisane pod ostatnim odcinku z gry o nazwie, znaczy był na odcinku, gdzie było o tym, jak to mamy, znaczy o grze Bus Transport, którą stworzyliśmy.
tam się uwaga, tutaj auto też jest w sensie strasznie
Ten filmik jest najpopularniejszy pod względem wyświetleń w tak krótkim czasie.
strasznie wygodne.
Jestem mega zaskoczona, bo ponad 23 wyświetleń, takie rzeczy się nie zdarzają.
Jeszcze jak się ma tego czerwonego kramowego, ten tutaj czerwony kramowy trolejbus, one są tutaj teraz dwa, to w ogóle już ciężko jest, jest dłuższy.
I lecimy. No.
W ogóle ktoś ma bardzo dzisiaj, wszyscy możemy założyć sobie sieci.
Tutaj zaczynamy od komentarza
Najpierw po prostu przeniknę przez nie, nie będę czekał wagon.
Daniela Gut. Właśnie w nią gram, jest nawet o, bardzo się cieszymy.
Jak jeszcze chcemy zrobić drugą stronę, to trwa.
I teraz właśnie będziemy też wysiadali. Oj, ojeju, o. No. I zastanawiam się, o, i tutaj może jeszcze na zajezdnię sobie pojedziemy. Panie kierowco! Panie kierowco, czy ja mogę pojechać na zajezdnię? Pan kierowca mówi, że możemy, no to sobie wsiadamy na pierwsze drzwi i czytam komentarze.
Przepraszam, mieszczę się.
Damian Gut, właśnie w nią grałem, jest nawet ok. Bardzo nam miło jest z miłośnikiem, że wam się podoba.
Piszcie też, jaką wolicie kamerę, czy kamerę jak teraz mam, patrzę, czy taką średnią.
Dalej była komentarz od Marcina Romanowskiego. Ale fajna gra, będę w nią grał.
Miała być taka średnia, można 60,
Bardzo się też cieszymy. Tutaj jest od miłośnika Mana, że zapomniałem o przystankach.
teraz ups, żółte.
O przystankach, jak to się nazywa? Przystankach tymczasowych, tak. Ponieważ, jak wiecie, był remont drogi głównej. Kto nie widział, no to zapraszam na ten odcinek. Tak. Mhm. To właśnie te pierwsze skrzyżowanie, nie wiem, czy o nim mówiłem, robił je miłośnik Mana. Marcin Romanowski dalej napisał, jak się nazywa nasza gra. Nazywa się ona Bus Transport.
No i jesteśmy już na naszej stacji.
Tutaj właśnie...
Trwało tutaj.
Tak, właśnie tutaj miłośnik, nie wiem, czy go słyszycie, chyba nie. Powiedział, że planujemy robić aktualizację o liniach trolejbusowych.
Jakbyście też chętnie grę,
Tutaj Patryk Storragen, i nie wiem, czy dobrze przeczytałem, jeżeli nie, to was bardzo przepraszam, tą osobę.
jakiś tam na przykład nie wiem, jakiś napiszcie, żebyście chcieli, to na przykład Brawl Stars.
Pozwolisz, że troszeczkę odgapię. Panie Patryku,
Oj, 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 oj. Bo to była też seria O.
my nie wiemy, czy w sensie proszę nam napisać, czy co odgapić.
Myślę, że to
To zależy od wszystkiego, bo jest wiele współczynników.
dobra.
Zależy, co odgapić, bo wiele skryptów jest robionych przez nas.
Ale to nie no.
Mapa jest ogólnie robiona tylko przez nas. Ręcznie była robiona i była robiona bardzo długo, ponad 3 miesiące. Więc zależy, co odgapić. Więc proszę nam to napisać w komentarzu. Także Pącdog, perfekcyjny kierowcy, MiłośnikMana, dowiózł nas na czas, w sumie nie na czas, ale dowiózł nas bezpiecznie.
Auto po prostu. No to mi się ładnie podoba.
Nie było żadnego wypadku, żadnej kolizji.
Wiem, że to nie tak łatwo to zrobić, ale
Ja wam pokażę jeszcze ten
to było zrobić.
autobus ekspresowy.
Dobra, tutaj wjeżdżamy
Tak. No i tak, tu są autobusy jeszcze za VIP-a.
bardzo daleko.
Proszę zobaczyć tutaj te dwa Mercedes, nie, ten Mercedes tylko, ten jest za darmo.
Jedziemy oj, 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 oj,
Czym one się różnią? W sumie to chyba niczym.
delikatnie daleko, ale to jest jeszcze do kosztowania.
Czy się czymś one różnią?
Tu też coś planuję wziąć auto.
Nie wiem. Tutaj jest taki święty Mikołaj, nie, on jest...
No szczerze też szybko tam poprowadzić tutaj może auto
Tak. I tutaj jest Solaris Urbino 12 Electric, który się za wiele nie różni generalnie.
Dobra. Ładnie sobie auto, może zrobię odcinek zwiedzania.
Więc to by było na wszystko w tym odcinku. Dziękuję za uwagę. Widzimy się w kolejnym odcinku. Pa!